Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Dzisiejszy odcinek będzie super, ponieważ zabiorę Was do domu, którego jeszcze zbyt wiele razy nie budowaliśmy na terenie Polski, ponieważ jest to nowy projekt, słuchajcie, i dopiero realizacje tego domu powstają w naszym kraju. Natomiast na osiedlu HowSmart, w którym się właśnie znajduję, tutaj mamy nasze domy, które budujemy naszym klientom, mamy też te działki na sprzedaż. W ogóle to jeżeli jesteście zainteresowani, żeby zobaczyć, jak zostać naszym sąsiadem, to tutaj wyświetla Wam się adres strony internetowej poświęconej właśnie tej lokalizacji. A znajdujemy się w województwie mazowieckim, w okolicach Warszawy, Grądy Szlacheckie. To tutaj właśnie jest to osiedle HowSmart. Ale dzisiaj nie o tym osiedlu HowSmart, tylko dzisiaj chciałem Wam zaprezentować naprawdę fantastyczny, uważam, projekt. Mamy go w wersjach 70 i 90 metrowej powierzchni zabudowy. Ten, który Wam dzisiaj pokażę, ma 70 metrów powierzchni zabudowy i zapraszam do oglądania. A oto jest i on, bohater naszego dzisiejszego odcinka, czyli projekt One Step Smart 70, słuchajcie. Ten budynek posiada 70 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy, przestronny salon z aneksem kuchennym, wygodną łazienkę i dwie sypialnie. I to wszystko zostało zmieszczone, słuchajcie, na 70 metrach powierzchni zabudowy. I zapraszam Was, słuchajcie, na teren działki i przejdziemy sobie w koło tego budynku, a ja Wam troszeczkę na jego temat opowiem. Dom ma wymiary 7 metrów szerokości na 10 metrów długości i ma 5,93 metra wysokości. Możecie zauważyć tutaj, jak jesteśmy z tyłu tego budynku, że ma ogromne okna. To są okna od tych dwóch sypialni, które są w tym budynku. Oraz tutaj na górze inwestor wprowadził taką modyfikację, że dodał takie okno. Osobiście mi się bardzo ono podoba i to okno świetnie doświetla dodatkową strefę, która jest w tym budynku. Nie jest to strefa przeznaczona do mieszkania, ale jest tam mnóstwo miejsca na schowki, <laughs> na co chcecie po prostu. Tam można bardzo dużo rzeczy po prostu załadować, schować. Zresztą zaraz tam wejdziemy, to zobaczycie w budynku, jak to wygląda. Dom z zewnątrz jest w stanie surowym, zamkniętym, jest jakby całkowicie skończony. I teraz przechodzimy na środki i będziemy pracowali nad elektryką, hydrauliką, więc jest to świetna okazja, żebyście po prostu zobaczyli w tym właśnie etapie budowy, jak to wygląda. Dom posadowiony jest na ciepłej płycie fundamentowej, ocieplonej od spodu, od boku. No jest to naprawdę bardzo solidny po prostu fundament i my zdecydowanie rekomendujemy płyty fundamentowe jako ten fundament. Jest jeszcze alternatywa w postaci słupów fundamentowych, natomiast słupy fundamentowe stosuje się w sytuacji, kiedy naprawdę wykonanie płyty fundamentowej byłoby albo niemożliwe, albo bardzo, bardzo drogie.
Jeżeli chodzi o pokrycie dachu, to mamy blachę na rąbek, współpracujemy z firmą Bratex i polecamy Wam tego dostawcę blachy, bo naprawdę nie ma z nią żadnych problemów, przychodzi w terminie. No, z punktu widzenia wykonawcy jesteśmy bardzo po prostu zadowoleni, a i z punktu widzenia klienta jakości tego materiału też możemy spać spokojnie i być po prostu zadowoleni. Tutaj mamy taką modyfikację naszych inwestorów, ponieważ zmienili delikatnie układ w środku, przesunęli łazienkę na jedną ze ścian i dodane jest, słuchajcie, takie okienko w łazience. Jak widzicie, to małe okienko również ma roletę osłonową, które można całkowicie zamknąć. Tutaj widzimy orynnowanie, które nam schodzi, kominki wentylacyjne na dachu, a to jest, słuchajcie, front tego budynku. Jest to dom w stylu nowoczesnej stodoły. I tak też on się prezentuje. Tu przed budynkiem będzie piękny taras. Na działce już jest wykonana studnia, jest wykonane przyłącze prądowe, jest wykonane szambo. To wszystko, co teraz powiedziałem, macie w cenie zakupu działki tutaj na tym osiedlu. Kupujecie takiego naprawdę gotowca. Nic praktycznie nie musicie tutaj robić. Nawet geodeta tutaj przyjeżdża i wyznacza tą płytę. Tutaj na tych działkach, o jak możecie spojrzeć, tu są kolejne działeczki, tam już jest działka kupiona, tam już jest dom wybudowany. No po prostu dzieje się tutaj na tym osiedlu HowSmart, tutaj jest ten 50, a tutaj my mieszkamy w tym domku Mezanin 35. Co ja gadam domku? To jest normalny dom na dwie osoby w zupełności wystarczający. Tak prezentuje się, słuchajcie, front tego budynku. Mamy tutaj wyjścia na taras w systemie tym odstawno-przesuwnym, a tutaj mamy te okna, które nam świetnie doświetlają tą część salonu z aneksem kuchennym. Chodźmy może do środka, pokażę Wam, jak to wygląda w środku, bo tu jest naprawdę dużo miejsca. Dom ma 70 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy i naprawdę w środku się moim zdaniem bardzo godnie prezentuje, więc chodźmy, nie przedłużajmy, chodźcie, zobaczycie, jak to wygląda, słuchajcie. Może na początku powiem Wam, jak wygląda typowy projekt, żebyście sobie zobaczyli. To jest, słuchajcie, rzut tego budynku. W takiej wersji, nazwijmy to standardowej, jaka jest u nas na stronie internetowej. Natomiast tutaj jest ten dom w lustrzanym odbiciu, czyli obrócone to jakbyśmy patrzyli przez lustro. Weszliśmy sobie do budynku i to, co mamy standardowo. Wejście do budynku, mamy jedną sypialnię, na środku mamy łazienkę, tutaj mamy aneks kuchenny, tutaj mamy salon, korytarz, miejsce na szafy i drugi pokój. Tak wygląda ten dom standardowo, jak jest u nas na stronie. Natomiast inwestorzy wprowadzili pewne modyfikacje i już Wam tłumaczę, jak one wyglądają. Mianowicie, po wejściu do budynku możecie zauważyć, że tutaj nie ma tej łazienki. Gdzie się ona znalazła? A mianowicie inwestorzy łazienkę przesunęli w kierunku ściany.
Dwie sypialnie pozostały. Tu będą dwie sypialnie. Tu mamy wejścia do tych dwóch sypialni. Czyli inwestorzy przesunęli łazienkę z tej strefy tutaj, natomiast te dwa pokoje zostały bez zmian. Co osiągnęli dzięki temu? Dzięki temu osiągnęli po prostu tutaj brak korytarza. A korytarze w budynkach jakichkolwiek, no jakby zajmują miejsce, no a ich wykorzystanie jest tylko do przemieszczania się, więc w sumie im mniej korytarzy, tym lepiej. I jestem bardzo ciekawy Waszej opinii, jak Wam ta modyfikacja się podoba i czy chcielibyście, żebyśmy taką wersję również wprowadzili do naszej oferty, powiedzmy to w standardzie, jako lifting. I wejdziemy sobie, słuchajcie, teraz do tej pierwszej dolnej sypialni. Słuchajcie, tak ona się prezentuje tutaj, ta dolna, no po prostu sypialnia, bo tutaj nie ma tego górnego piętra. Sypialnie, słuchajcie, mają po 11 metrów kwadratowych, więc są to naprawdę bardzo fajne pokoiki. Jeden pokoik jest przewidziany dla inwestorów. Tutaj mamy nawet wizualizację, jak to może wyglądać, słuchajcie. Tutaj mamy naprawdę duże okno, naprawdę ono jest duże. Otwiera się, uchyla. Okna są trzyszybowe, sześciokomorowe, naprawdę są porządne po prostu te okna. Osobiście uważam, że naprawdę bardzo wysokiej jakości. To, co jeszcze można zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o projekt One Step Smart, to słuchajcie, wysokość pomieszczeń od podłogi do sufitu ponad 2,7 metra, więc to są naprawdę wysokie pomieszczenia. Tu oczywiście jeszcze dojdzie ogrzewanie podłogowe i wylewka, więc ten poziom troszeczkę nam jeszcze się podniesie w budynku, ale i tak myślę, że przyznacie, że te pomieszczenia są po prostu wysokie i komfortowe. A tutaj jest ta druga sypialnia, przeznaczona dla dzieci inwestorów. Jest to ich dom, nazwijmy to weekendowy, aczkolwiek jest to w pełni dom całoroczny. Możecie w nim bez problemu mieszkać, zameldować się, wybudować go bez pozwolenia na zgłoszenie. U Polski Ład można ten dom też wybudować. No a tutaj, słuchajcie, jest salon z aneksem kuchennym i to, co mi się osobiście bardzo podoba, to tak, te wysokie po prostu, ta pustka nad głową. Są głosy, panie, jak to ogrzać, panie, ciepło do góry ucieka. No ja sobie zdaję z tego sprawę, że oczywiście, jeżeli będziemy się kierować czystą po prostu taką ekonomiką, to pewnie byśmy po prostu, nikt z nas nie jeździł kabrioletem, prawda? A jednak kabriolety się sprzedają i podobnie jest z tym domem. To po prostu jest piękne, to po prostu jest ładne. Żyje się raz, więc czemu po prostu nie korzystać pełnymi garściami? Jeżeli się komuś to podoba, To po prostu się nie zastanawiać. Mi osobiście się to bardzo podoba. W ogóle nie żałuję decyzji, że mam taki otwarty strop i że mam taką przestrzeń nad głową, a to jest zwłaszcza pomocne w domach, w których ta powierzchnia zabudowy nie jest duża i dzięki takim zabiegom, jak możecie tutaj zwrócić uwagę, tu macie wizualizację, jakby to było wykończone pod klucz, to naprawdę dużo dodaje takiego poczucia przestrzeni w tych budynkach. I ja jestem wielkim zwolennikiem tego i orędownikiem. Mi się to po prostu podoba. A to, co jest jeszcze fajne w tym domu, to tutaj, słuchajcie, jak możecie zwrócić uwagę, ta wielka przestrzeń, to jest naprawdę duża przestrzeń, może być obita płytami i słuchajcie, tam może być dodatkowe pomieszczenie, może być ogromny po prostu schowek, no w zasadzie takie półpiętro tak na dobrą sprawę. Tutaj możemy zrobić sobie jakieś drzwiczki, wyłaz czy drabinkę i po prostu też z tej przestrzeni na górze korzystać. Dom jest w pełni całoroczny, ocieplony będzie wełną mineralną. To wszystko będzie szło w strukturze. Tutaj widzicie belki konstrukcyjne. Ocieplenie będzie szło tutaj właśnie w tej przestrzeni. Będzie dodatkowo ruszt instalacyjny, wykonana elektryka, hydraulika i zakończone to wszystko będzie płytami gipsowo-kartonowymi. Oczywiście będzie jednostka klimatyzacji, będzie ogrzewanie podłogowe, a tutaj, słuchajcie, macie wielkie przeszklenia i macie to wyjście, słuchajcie, w tym systemie odstawno-przesuwnym. Te okna w tym projekcie są po prostu gigantyczne. Są gigantyczne te okna. Okna montowane na tak zwany ciepły montaż. I tak to się, słuchajcie, tutaj prezentuje. Będziemy sobie mogli tutaj wyjść na tarasik, jak już będzie zrobiony. Inwestorzy będą mogli wyjść. Wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Mam nadzieję, że prezentacja jednego z moich najbardziej ulubionych projektów One Step Smart 70, parterowy dom, po prostu przypadł Wam do gustu. Jeżeli jesteście zainteresowani, ile taki dom kosztuje, nic prostszego. Wchodzimy na stronę internetową howsmart.pl, wybieramy One Step Smart 70, konfigurator i możemy się tym konfiguratorem pobawić, dostosować zakres do naszych potrzeb, do naszych możliwości, do tego, co chcecie, żebyśmy po prostu dla Was wybudowali. A jeżeli jesteście zainteresowani jedną z działek, które tutaj jeszcze zostały na sprzedaż, chcielibyście zostać naszymi sąsiadami, chcielibyście mieszkać lub przyjeżdżać na weekendy do wspaniałej okolicy, w okolicy Puszczy Białej, blisko jeziorka, blisko rzeki Narwi, blisko saren, blisko po prostu przyrody, słychać cały czas śpiew ptaków, to słuchajcie, wejdźcie na stronę HowSmart Development i zobaczcie, jak się możecie stać po prostu posiadaczami przepięknej 1000-metrowej działki, gdzie od A do Z wszystko za Was zrobi po prostu firma. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję, że zostaliście do samego końca. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.